Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku <clears throat> i dzisiaj gramy znowu w ten horror. Nie wiem nawet, który to odcinek, ale chyba szósty. Tak, szósty odcinek. Czyli zostały jeszcze cztery. No. Dobra, tutaj mamy jakieś... Ej, ja widziałem tego, tego, te... Wszystkie prawie widziałem chyba. Okej. Musimy znaleźć obraz. Mm. Nie wiem, czy w ogóle znajdę ten obraz. Pewnie trudniej go będzie znaleźć. Bo ja nie pamiętam, gdzie był. O, w ogóle nie ma teraz serków, tych serów. Dobra, skaczę i biegam, to jest najlepsza metoda. Dobra. Tutaj też nic nie ma i idziemy dalej tym korytarzem. I teraz dłuższy korytarz. Jest obraz. Dobra, mamy obrazek. Dawaj. Tak będzie szybciej chyba. Nagle to przejście znika. A to... Dobra. Tu będzie film w obrazie. Idziemy, idziemy. Goni mnie? Będę cały czas szedł. On się chyba pojawił. Przy tamtych drzwiach będzie napis run. Nie przy tych. To kiedy? Może przy następnych? Nie wiem, gdzie to teraz będzie, ale tak przy tym. Szybko.
Mamy mało staminy. Nie, dorwał mnie. Ajajaj. Ty, Duolingo, tato.